Siemano ziomki, ziomale, kolesie, kolesiówki, typierki, typy i różne inne rurki. Witamy tutaj, tu ciepły kanał T V. Nie rozumiesz tego, nawet mój stary się zdziwi. Siemano, tutaj oglądacie Ciepły T V. To było intro do tego odcinka, bo dzisiaj będzie druga lekcja koncentracji. Zapraszamy, jak wspomniałem wcześniej, będę robił falę palcową.
Znałeś, ale jedną mam.
Ale jest taki poziom w tym trudności.
Wszystkie zmieniam, jedną miałem, dlatego nie chciałem wyciągać.
Są trzy, znaczy się, poziomy trudności. Pierwszy jest najłatwiejszy.
No nie, kurwa, stary, mówię ci, że jedną miałem tylko.
Zrobić falę tak jakbyś strzelał z pistoletu i wyrzucał rękę z kieszeni, czy tam z tej z uprzęczy, gdzie masz, gdzie masz gnata.
Jedną miałem. Kurwa, więcej nie mam.
Tak o, zaczynasz od kciuka. Później jeszcze raz spróbujemy tak o, że wyciągamy ten tak kciuk. Później wyciągamy kciuki wskazując, jakbyśmy celowali pistoletem. Ruszamy taki ruch. Znaczy robimy taki ruch, nie ruszamy takiego ruchu, bo to jest idiotyczne.
Usiądź, nie jest to wiadomo.
Teraz dodajemy trzeciego palca.
Usiądź, nie jest to wiadomo.
I jeszcze cofanie, żebyście się nauczyli cofać palców. I teraz z czterech. Już piąty się otwiera samoistnie, bo był tyle razy wywalony, że to jest poezja. I patrzcie, jeszcze raz zaczynamy. Tak, pierwszy, jak pistolet, trzy, płynnie oczywiście, cztery, i teraz pięć. W tą stronę i w tą stronę. I z powrotem. I drugą ręką to samo. To jest jedna fala palcowa, że jak się tak połączy, to prawie że trzy D, ale mniejsza o to. Teraz drugi poziom trudności. Ta fala, którą pokazywałem, ale jest podzielona na poziom łatwy i trudny. Poziom łatwy to jest tylko taka fala, wyginając palca, znaczy się w sumie palce, tworzę falę, ale trudniejsza jest taka, żeby zacząć od małego palca i tak nimi bujać, żeby była fala. Spójrzcie, wychodzi fala, coś tam wychodzi. A trzecia fala, najtrudniejsza, nie opanowałem jej w stu procentach, ale wy mi może też pomożecie, jak was spotkam na mieście, czy zobaczę, czy wrzucicie jakąś odpowiedź do filmiku, że też tak umiecie, bo zapraszam, możecie to wrzucać. Popiszcie się, też bądźcie fajni. I teraz ta trzecia fala. No to się robi tak o, ma się rękę, aha, w sumie nie umiecie w ogóle pewnie fali wszyscy robić. Do końca też nie umiem wyłamanej, ale taką płynną umiem.
Zaczynamy od takiego ruchu, od zgięcia palców w dół, płynnym wypuszczeniem nadgarstka w dół i zawinięciem łokcia w dół, taka spinka lekka i później do góry i takie rozhuśtanie. I z drugiej ręki to samo. Fala w tą stronę, w tą stronę. No i teraz taka fala. Łączycie, jak się nauczyliście, jak nie, no to próbujcie dalej. I to by było tyle, bo jestem za legarem. I to by było tyle, bo jestem za legarem.